Siemaneczko ludziska, tutaj Pajter i zapraszam was na kolejny odcineczek. Powiedzmy, to będzie znowu krótki odcineczek, bo będę chciał przedstawić małą minigierkę, którą możecie grać na singlu, jak i samemu, jak i z kimś, tak? No i zanim tutaj rozpoczniemy w ogóle cokolwiek nagrywać i grać, wyjaśnimy więcej, o co tutaj chodzi, chociaż jak zgracie tą mapę, to na pewno sami ogarniecie, no ale ja to powiem. Poruszamy się strzałkami literką A i D, aby chronić się przed tymi blokami, bo tych bloków nie możecie dotknąć za wszelką cenę. Przy czym musimy zbierać te oto bloki redstone'a, aby uzyskać nasz najwy-, powiedzmy najlepszy wynik, tak? No i trzeba po prostu używać spacji, aby zmieniać grawitację, ale jak to się robi, zobaczycie zaraz podczas gry, żebyście mieli mniej więcej wyobraźnię, o co tutaj chodzi w tej grze. Powiedzmy, gra jest super, jak nie wiem, ta gra mogłaby być nawet na komórce, kurczę, taka, nie wiem, retro. No i ta mapka została zrobiona przez y, ~TamWoolo, który możecie znaleźć także tutaj na YouTube. No i tutaj jeszcze możecie zmienić między single player a multiplayer, także my gramy sobie na singlu, bo jestem sam. No i myślę, że rozpocznę tą grę, aby tutaj nie trzymać was powiedzmy w napięciu. O, dobra, tutaj stoimy. Czekajcie, wezmę sobie tak. E, jesteśmy tym zombie, no i teraz naciskamy spację po to, aby zebrać te bloki. Chcemy iść z powrotem na dół. Znowu naciskamy. Wow! Wow, dotknął mnie! Kurczę, skusiłem, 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 skusiłem. Muszę jeszcze raz. Czekajcie. Muszę znowu nacisnąć F jeden, bo nie naceluję znowu. Bam. I znowu F jeden. Wtedy można lepiej widzieć tą całą planszę. Wow. O, i teraz jestem na dół. Spacja. Czekajcie, muszę prze... poczekać, aż przelecą te bloki. Wow. Do góry, do góry, do góry. Wcześniej miałem najlepszy wynik sto osiemdziesiąt. To też nie był super wynik. O, ale fart, udało się, udało się. Ach, przegrałem, czekajcie, ile miałem punktów? dwieście! dwieście! Wow, najlepszy wynik. Dobra, jeszcze jedna próba. Tylko może tym razem, razem z tym, żeby było widać, że punkty się zbierają. Patrzcie, dwadzieścia punktów, daje jeden blok. czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. A, tutaj jest, tutaj jest.
Muszę czekać właśnie... Nie! Znowu, znowu, kurczę. Ale gra w ogóle wkręca. Gra w ogóle wkręca, nie powiem. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Bo będzie wideo strasznie krótkie. Dwie minutki już dopiero. Już dopiero. Dopiero. Nie! Znowu skusiłem! Dobra, próbuję jeszcze raz. Próbuję jeszcze raz. Spacja. Spacja. Idziemy po kolejny bloczek. Ten zombie w ogóle... Wow! Ale jakiś niefart. A jakiś niefart, ej. Zrespił mi się ten klocek po prostu tam, gdzie stałem. Pobijemy jeszcze te dwieście? Czekajcie. Najgorzej właśnie to... O, już myślałem... Nie, sto czterdzieści. Dobra ludziska, nie chcę próbować dalej. Jeżeli ta gra wam się podobała, zgrajcie. Oczywiście linki wszystkie do tego będą pod wideo i jak wam się będzie nudziło, to jak mówię jeszcze raz, grajcie, grajcie, grajcie. Ja tutaj spróbuję pobić ten dwusetny rekord, że tak powiem, mój. A wy piszcie w komentarzach, ile wam się udało, bo tu jak widzicie, trzeba poświęcić trochę więcej czasu, aby ogarnąć to wszystko, aby nie kusić, bo to tak łatwo to nie jest. Dobra, jeszcze na koniec zagram jeszcze do skuchy, chociaż coś mi się wydaje, że zaraz skuszę. No, game over, dobra, game over. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że wam się jako tako podobało. Trzymajcie się, hej!